Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie. Tak, przepuścimy chłopca, niech jedzie na rowerze. Witam Was ja i mój Karim. Pokaż się tutaj. Karim, nie bierz paluszków do buzi, bo to jest nieładnie tak robić. Zrobisz tu papa do widzów? Zrób papa. Takie do kamery. Papa, papa, papa. A chciałeś wcisnąć czerwony przycisk? Chodź, pójdziesz tam za chwilę, będziesz się bawił. Zapraszamy Was serdecznie na film z cyklu Karim i ja. Karimek się troszkę pohuśtał i idziemy teraz na spacer. Chodź, przejdziemy się, będzie fajnie, dobra? Buziak? Buziak? Jaki słodki. Doszedłem z Karimkiem na Strada Amurgului, tutaj gdzie mieszkaliśmy kiedyś. A i czemu tutaj idziemy? Bo chcemy zobaczyć, czy są kury. <laughs> Bo on lubi oglądać właśnie. A w ogóle to będzie też taki trochę przewodni temat tego dzisiejszego vloga. Między innymi właśnie będziemy dyskutować o zwierzętach, ale raczej o psach i kotach może trochę też. Ale to za chwilę. Karim, zobacz, gdzie doszliśmy. Są kury czy nie ma? Śpią kurki? Myślisz, że śpią kurki? Schowały się, a może śpią? No nie wiem. Nie ma ich tutaj. Zawsze tutaj, słuchaj, przychodziły i tak robiły ko, ko, ko. Tu można było im dać słonecznik tak przez kratę, a teraz nie ma, co? Nie ma ich, tak? Śpią? Śpią kurki? Okolica, w jakiej my tutaj mieszkamy, to charakteryzuje się tym, że ludzie tutaj mają dużo zwierząt. Mimo że to jest no, takie na obrzeżach Bukaresztu, to jest w zasadzie dalej miasto Popești-Leordeni. I ludzie tu mają kury, mają gęsi. W tym miejscu akurat często przychodziliśmy, żeby Karim sobie poobserwował, jak te kury tutaj chodzą. No ale ich teraz nie było, no to nie było, to trudno. W każdym bądź razie to jest takie typowe dla Rumunii, że ludzie mają tutaj dużo zwierząt. A za chwilę chciałem podyskutować jeszcze, jak to jest z tymi zwierzętami, ponieważ mam wam coś ciekawego do powiedzenia. Tylko jeszcze chciałem wam zaprezentować najpierw Karima. Tak, tam jest jakiego koloru jest auto? Niebieski? Niebieski? Jedzie auto tam z tyłu. Musimy uważać, żeby nas nie rozjechał. Chodź, zjedziemy tutaj na bok, bo jedzie Honda. Honda jedzie, widzisz? Tak, Karim, Honda tam przejechała. Ładnie powtarzasz, Honda. Karim lubi powtarzać marki samochodów, jak mu mówię. Była Honda? Powiedz Honda. Honda?
Honda, tak, jechała. Honda, Honda. <laughs> A tam idzie piesek, zobacz, jaki mały idzie piesek. Taki mały idzie piesek. Mik, mały piesek, tak? Mały piesek idzie? Taki mały idzie, zobacz, będzie go tam widać? Tam czy nie będzie widać? Idzie taki mały. Taki mały piesek tam szedł. Tak, podobał ci się mały piesek? Fajny był? Chodź, idziemy. Do dużych piesków teraz, chodź. Zostałem zainspirowany do tego filmu tym, co mi Ana dzisiaj powiedziała, że jak była ostatnio Denisa nas tutaj odwiedzić, ja akurat wtedy byłem w biurze, więc no minęliśmy się, jak ona przyszła. I jak wychodziła od nas ciocia Dede, to tam na podwórku stały dzieci i miały takiego małego pieska i ona się bała tego psa Denisa i dzwoniła po Anę. Proszę cię, przyjdź po mnie, bo ja nie wiem, czy ten pies mi coś zrobi. Te dzieci się śmiały z cioci Dede, czy ona ma jakąś alergię na psy, czy coś takiego, uczulenie, nie wiem, zaraz padnie tutaj, czy jej się coś stanie i tak dalej. No ale nie, ona ma po prostu jakiś taki lęk, ciocia Dede, przed psami. I wielokrotnie byliśmy w jakichś tam sytuacjach, kiedyś razem i ona się bała jakichś psów takich błąkających się po wsi. To były wtedy akurat duże psy i chowała się za mną ciocia Dede i Ana tak samo. Ana też ma taki lęk przed dużymi psami. W ogóle gdzieś tak chyba przed takimi psami ogólnie. I ja zawsze się dziwiłem i pytałem się zarówno Any, jak i jej siostry Denisy, dlaczego wy się boicie tych psów? Przecież wy jesteście dziewczyny ze wsi, wychowałyście się na wsi. I co jest tego przyczyną i powodem, że wy się boicie takich psów dużych albo i nawet małych, jak widać ciocia Dede się boi. I okazuje się, że przyczyną jest teściu, tata ich, który ograniczał im kontakt ze zwierzętami. Zawsze im mówił, nie dotykaj psa, pies jest brudny, bo ma pchły, bo to, bo tamto. Nie dotykaj i ten. I to jest to taki też ten przykład tego, jak ja mówiłem, jak to wygląda na rumuńskiej wsi, że takie zwierzęta typu pies czy kot, one nie są tak de facto jakoś szanowane. Nie ma tak, że te zwierzę wejdzie do domu, to jak się, nie wiem, w bloku trzyma, czy ludzie nawet tutaj może w domach pozwalają, żeby pies wszedł. Nie, one muszą siedzieć na podwórku. Nie ma takiej możliwości, żeby one weszły. Zima, nie zima, deszcz, nie deszcz, to one po prostu są na zewnątrz. I co? I właśnie to była taka izolacja od tych zwierząt. Duża izolacja i przez to też właśnie zarówno Ana, jak i jej siostra Denisa bardzo gdzieś tam mają jakiś taki lęk przed tymi psami. To i tak u Any się trochę już to zmieniło, ponieważ ja się nie boję psów, nie boję się, jak one gdzieś tam mnie obwąchają, jak gdzieś podejdą i ten. No i Ana nabrała dzięki mnie też takiej trochę więcej pewności siebie, ale jeszcze czasem bywały takie sytuacje. Pamiętam, jak byłem z Aną w Konstanca i <laughs> I jak się później z niej śmiałem, z mojej Any, bo tam był bulldog. Bulldog był, a tutaj są border collie, do których dotarliśmy. Zaraz pójdziemy tam, Karim, do nich. I był bulldog, który po prostu stał sobie, nic nie robił. I moja Ana mówi tak, nie idziemy tam na plażę, bo jest bulldog. <laughs> Ja mówię, ty mój bulldogu, nie bój się bulldoga i ten. No i po prostu tak było, tak, także no, nie mówię to, żeby się śmiać z mojej Any, tylko po prostu opowiadam, jaka była historia. Ona ma taki lęk przed tymi...
Takie fajne.
No jakie fajne, powiedz jeszcze raz, jakie fajne, powiedz jakie fajne.
Takie fajne.
Jakie fajne, tak, bo ja tak mówiłem, chodź.
Lile.
Chodź, wychodzimy do nich. Chodź, wychodzimy, wychodź z wózka, ręce do góry. Karim, nie bój się piesków, zobacz, jakie fajne tutaj są. Wy jesteście takie fajne, kochane. Takie nie? Patrz jeszcze jak szczekają. Nie bój się, one szczekają. Szczekają pieski. Pies szczeka, jeden i drugi, patrz jak szczekają. Zobacz, jakie fajne są, zobacz, jakie fajne. Zobacz, jakie fajne, jakie kochane, jak szczekać będzie. Ma pyszczek, tak, pyszczek ma piesek. Zobacz, jaki fajny, daj łapę, łapa, łapa. A ty? Dasz łapę? Dasz łapę? <laughs> Chciał mnie złapać rękę swoim pyszczkiem. Mordko moja mała, moja mordko, moja mordko, chodź tutaj, pokaż się tutaj. <laughs> Tamten zazdrosny jest, zazdrosny jesteś, tak? Ma oczy, tak, ma oczy. Popatrz, jaki jesteś fajny. Jaki fajny, tak, taki fajny, taki fajny jesteś. A ty też jesteś fajny, też jesteś fajny. Pokażcie się pieski. No chodź tu, Karim, chodź do nich, chodź, nie bój się. Fajne pieski są, Karim, fajne? Tak, podobają ci się? Nie boisz się?
Tak.
Nie boisz się, powiedz, nie bój się.
Nie muszę.
Nie bój się, tak, nie można się bać piesków. Pieski są po prostu fajne.
Ale limbo.
Mają języki, tak?
Muzyka.
Języki mają pieski, tak, mają języki.
Ale kładę.
Mają ogony.
Ogony.
Ogony mają pieski, tak. I szczekają, szczekają głośno?
Ogony.
Szczekają głośno pieski, co?
A duża kosola jest.
Tak, są w swoich domach. W swoich domach są tutaj, no, w swoim domu. No co jest, piesku, co jesteś taki fajny. Taka fajna psinka jesteś tutaj. Chodź tutaj do mnie, chodź do Rafałka, chodź tutaj. Daj się pogłaskać, tak, tak, jesteś fajny. Tak, jesteś fajny pieseł. Jak masz na imię? Jak masz na imię? Kumtek Jamę. Kumtek Jamę, jak masz na imię? Nie powiesz, jak masz na imię? A jak twój kolega czy koleżanka ma na imię? No, co jest? Co słychać? Tam jest drugi? Pobiegł. Tamten drugi nie chce się bawić tak jak ten. Ty jesteś taka pieszczotka, taki pieszczok jesteś, pieszczotka, taka fajna pieszczotka jesteś, taki... Tak, są w swoim domu, Karim, w swoim domu są pieski, takie fajne są, takie fajne pieski. Szczekają głośno pieski, Karim? Głośno szczekają? Ale szczekają. Mówią nam do widzenia, bo idziemy. Nie chcą chyba, żebyśmy poszli sobie, wiesz?
A propos właśnie psów, to jesteśmy na psim polu i rzeczywiście tutaj dużo ludzi przychodzi z psami. O jakiej porze bym się tu nie pojawił, to spacerują psy sobie tutaj, ganiają, ludzie rozmawiają, psiarze tak zwani, którzy, no tak się mówi chyba potocznie, tak, są właścicielami tych piesków. I co? I powiem wam, no chciałem tak gdzieś jeszcze podyskutować w tym temacie, że ja bym chciał, żeby Karim właśnie się nie bał, żeby przełamywać taki lęk u niego, żeby mu tłumaczyć, że zwierzęta są dobre, że psy są raczej bezpieczne, że nie powinny mu nic zrobić. Okej, czasem znajdzie się jakiś pies wariat i takie nieraz bywały, że trzeba było uważać. Mnie osobiście tutaj napadły kiedyś psy tam w polach nicości i było nieciekawie, ale generalnie na przykład te border collie, no to przemądre psy, przemądre, takie łagodne były to, że szczekały, no to szczekały, bo to jest normalne, że pies szczeka, ale nic nie robiły takiego niepokojącego. Karim nie chciał aż tak blisko do nich podejść, żeby je pogłaskać. Był trochę na dystans, ale nie bał się, po prostu reagował tak, że no, jak one były głośno i szczekały, no to on wolał być trochę dalej, ale ja chcę właśnie w nim przełamać ten taki lęk, żeby nie bał się, żeby nie był drugą ciocią Dedę, żeby nie był drugą Aną, że będzie się bał psów, aczkolwiek moja Ana, jak z nią rozmawiam też w tym temacie, to mówi, że właśnie dobrze robię i że ona jest za tym, żeby Karim się nie bał i że zobaczymy, może kiedyś dotrwamy do takiego dnia, że sprawimy sobie psa. Teraz przychodzę z Karimkiem, tam takie dzieci, tam gdzieś za nami, no ja rozumiem dużo po rumuńsku i tam kobieta mówi tak, no ubieraj kurtkę, bo jest zimno. Ja sobie myślę, jakie zimno, ile mamy stopni i mamy tu pogodę? Poczekajcie, żebym sobie zobaczył. 16 stopni jest. 16 stopni. Ana nie widziała, jak wychodziliśmy z domu, bo była w kuchni, zamkła drzwi. Ale ja ubierałem Karima tak, że tylko narzuciłem mu taką letnią kurtkę, bez czapki, bez szalika. Dzisiaj jak byliśmy na spacerze wszyscy, no to było trochę chłodniej, no to miał to ubrane, ale teraz nie ma co dziecka przegrzewać, a oni tak kochają tutaj ciepło w Rumunii, tak przegrzewać te dzieci, to jest po prostu nie do wiary. Ubierz kurtkę, ubierz czapkę, ubierz szalik, ubierz to, ubierz tamto. Nie do wiary. Co to tutaj jest? Co to tutaj jest? Kto to tutaj się schował? Kto to tutaj się schował? Tada! Piszk! Piszk się tak chowa? Zamykasz tutaj ten wózek, tak?
Zamykaj.
Zamykaj, no to zamykaj, no to zamykaj, jak chcesz, chowaj się, chowaj się szybko, chowaj się, chowaj się, idziemy. Tak, Karim, zobacz, jest tutaj kotek zawsze w tym samym miejscu, tutaj czeka chyba na nas.
Taki koteł. Chodź, pokażemy go widzom. Tak, taki kotek tutaj jest, Karim. Zawsze ten kotek tutaj czeka na nas. Jak robi kotek miał? No i tak, w tym miejscu zawsze tego kota spotykamy. Schował się tam gdzieś kotek Karim, nie ma go w tej chwili. Tyle jeśli chodzi o ten film. Taki krótki odcinek, ale treściwy. Chciałem wam powiedzieć właśnie o tych lękach, jakie miała siostra Any, jakie miała lęki właśnie z psami sama Ana. I jak chcę uniknąć tego właśnie, żeby Karim miał, tak? Nie chcę, żeby Karim się bał zwierząt, nie chcę, żeby bał się psów i chcę po prostu, żeby kiedyś były te zwierzęta obecne w naszym domu. Musimy stąd iść, poczekajcie, bo akurat jak chcę nagrać zakończenie, o, kot idzie, tam idzie kot z tyłu, a tu ktoś chce zaparkować samochodem. Akurat teraz chce pani parkować, jak my się tutaj zainstalowaliśmy. No to nic, to idziemy stąd, nie przeszkadzamy. I tyle jeśli chodzi o ten film. Zachęcamy Was do komentowania, do tego, żebyście subskrybowali ten rodzinny kanał MoraFamilyvlog. Napiszcie, czy Wy macie lęk przed psami, dużymi psami, no może przed kotami, chociaż nie wiem, przed kotami może niektórzy też mają. Moja babcia, która już nie żyje, miała kota, nazywała go Pusia. To jeszcze wam tak powiem na zakończenie. I ta Pusia to był taki diabeł wcielony. Potrafił tak dać popalić mojej babci, tak ją po prostu był agresywny, po prostu drapał ją, stanął sobie gdzieś tam na szafie, skoczył jej na plecy i pazurami po prostu ją trzymał się pleców jej, także no to był potwór, nie kot. No ale już kota nie ma dawno. Babcia jakoś gdzieś tam go oddała komuś po prostu, bo nie była w stanie z nim wytrzymać, więc różnie to bywa. Mogą być nawet i koty źle wychowane, czy też psy, różnie to bywa. Dużo zależy też może od tego, jakie kto ma podejście do zwierząt i tak dalej. Ale o tym to można by dyskutować i robić następny film, następny odcinek. Jeżeli chodzi o ten film, to jest wszystko. Chodź tu, Karim, pokaż się na zakończenie. Pokaż się tutaj, zrób papa. Papa? Papa? Zamykamy? Otwieramy? Zamykamy? Papa? Buziak? Do zobaczenia w następnym filmie z cyklu Karim i ja. No proszę, Karimku, zobacz, jeszcze jeden kotek. Jeszcze jeden kotek, co ta kicia tu? Jaki fajny, powiedz jeszcze raz, jaki fajny.
Jaki fajny.
No właśnie, jaki fajny, zobacz, tutaj taka kicia. Miał robi, tak? Robi miał? Kiciu. Kici, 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 kici. Tu się mówi pis, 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 pis na kotki, tak. Zobacz, <laughs> robi tutaj, idzie do nas, idzie do nas taka kicia mała. Ty to jesteś taki piszk, Karim, gdzie do tej wody, gdzie do tej wody, gdzie tutaj do tej wody? <laughs> Piszku! Piszku! <laughs> Ty, łajzo, uważaj, uważaj, <laughs> jesteś nie do wiary, jaki piszk. <laughs> Chodź, już wystarczy. <laughs>